Cześć, witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie, duelowcy. Ja jestem Kilgor, to kolejny odcinek z Game Dev Tycoon. Kontynuujemy sobie naszą historię. No i co? No i ostatnio zaczęliśmy, prawda, pracę nad działaniem, kurde, ale się zakręciłem, halo. Zaczęliśmy pracę, żeby otworzyć dział badań i rozwoju. O to mi właśnie chodziło. Polski język, trudny język. Dobra, bo widzę, że tu się Rudy nam zmęczył. Trzeba ich wszystkich na urlopy powysyłać. I za chwilkę oni wrócą. Mamy jakiś tam zapas pieniędzy, 100 milionów. Więc jak najbardziej jesteśmy się w stanie jeszcze utrzymać bez niczego. Mamy jakieś tam nowe kontrakciory. Postarajmy się parę z nich, prawda, zrobić. Dziękujemy. Kontrakt zrealizowany. Okej, ale ja bym był za tym, żeby delikatnie zwolnić pracę naszego działu. Ponieważ nasza gotówka się zmniejsza. No, a jak wiemy, musimy mieć trochę w nadmiarze tego hajsu. No dobrze, co my tutaj mamy? Wirtualna rzeczywistość. Wsparcie dla Wizoriusa. No dobrze, przejdźmy w badania. I zobaczmy, gdzie jest ta... Tutaj mamy, w rozgrywce. To jest taka nowinka. Zróbmy ją, opracujmy. Co prawda, ona nam zbyt wiele no nie da. Możemy własne laboratorium. Oczywiście, otwieramy na dzień dobry. Nowe laboratorium sprzętowe jest gotowe. Aby odwiedzić laboratorium sprzętowe, kliknij na ekranie i przyciągnij myszkę w prawą stronę. Dobra, zobaczmy. Możemy stworzyć własną konsolę. Produkcja konsoli jest bardzo kosztownym przedsięwzięciem. Nie tylko trzeba sporo zapłacić z góry, ale także należy opłacić ekipę z laboratorium sprzętowego. Porywaj się na taką operację wyłącznie wtedy, gdy masz pewność co do stabilności swojego budżetu. Tworząc własną konsolę, możesz zdecydować o jej wyglądzie, a także o jej stronie technicznej.
No dobrze, sprawdźmy sobie, jak mogłaby wyglądać nasza konsola. Coś takiego tam. Kolorów też za bardzo nie mogę zmieniać. To mi się z Xboxem kojarzy i to bardzo, nie? To już są takie konsole nowszej generacji, nie? Dobra, zrobimy sobie taką pomarańczową. Nazwiemy... Jak nazwiemy naszą konsolę, co? Kilg Station. Kilgor Station? Niech się nazywa Kilgor Station, nie? Albo... Mam. Niech nazywa się Duel Station. No i bardzo fajnie. Ile możemy dać na budżet? 30 milionów. Huh. No dobra, zainwestujmy. Zainwestujmy w to. Ja jestem jak najbardziej za tym. Grafika 3DV3 niech będzie. Tryb dla wielu graczy. Ile by nas to kosztowało? To jest naprawdę, ale naprawdę kosztowna sprawa. 79 milionów. Wow! No dobra, zróbmy to. Dobra, zróbmy to, nie? Tutaj mamy 12 milionów nam zostało. No masakrycznie mało. Zniszczmy tutaj do zera zaś tutaj Duel Station. Dajmy te 500 tysięcy i kurczę, nawet wam powiem, damy 200 tysięcy na razie, nie? Niech to się tylko tutaj zacznie robić. Badania zakończone, jeżeli utworzymy własne lolololo i zatrudnimy. Aha, no to my już sprawdziliśmy to, także spoko, nie? Ciabach, ciabach, mamy 11 milionów. O, a tutaj co? Szefie, chcielibyśmy zorganizować wewnętrzny moglibyśmy zyskać wiele. Zachętą rywal będzie nagroda w wysokości 90 tysięcy. Wszyscy zgodzili się na przekazanie cele na cele charytatywne. No dobra. Dobra, niech będzie. Róbcie na szybko ten konkurs. Ale za chwilę to my musimy zacząć robić grę. <laughs> Tak zupełnie, zupełnie szczerze. I tutaj ja na razie się wstrzymam z produkcją naszej konsolety.
Aha, kara kontraktowa. Niedobrze, zostało nam 10 tysięcy, znaczy 10 milionów. Dobra, kończcie szybko ten konkurs, bo trzeba zacząć tworzyć grę, żeby zarobić pieniądze, nie? Ty leć na urlop, to wy jeszcze tak na szybkiego zróbcie jakieś zleconko. Okej, dzięki za nagrodę. Ta, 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 ta. Pracownik wygrał! <laughs> Haha! Nasz ziomeczek zwyciężył, a jak? Normalnie. Okej, tworzymy nową grę. Będzie to gra duża. Zainwestujemy w nią 1,5 miliona. Będzie to gra fantasy, RPG, przygodowa, na platformę PC, gra dla dorosłych. Okej, wybierz silnik gry, Red AV4. No i jak my ją sobie nazwiemy? Ho, ho, ho. Hugo i... Albo nie Hugo. Nie Hugo. Nazwijmy ją Black Metal Dragon. O, Black Metal Dragon jest to gra duża, gra dla dorosłych. Połączenie świetne, dalej grafika 3DV2. O, trochę nas kieszeń zapiecze, bez dwóch zdań. No ale oby się to nam przełożyło na sprzedaż i będzie spoko. Co by tutaj sobie zrobić? Silnik nie jest w ogóle praktycznie potrzebny. Tak samo jak opowieść i zadania, nie? Rozgrywka. A, przepraszam, nie, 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 nie. To jest gra RPG przygodowa. Halo, halo. Tutaj opowieść i zadania musi być na maksa. Rozgryweczkę damy sobie na 50% w ten oto sposób. Okej. Nieliniowa fabuła, zaawansowane scenki. Damy sobie również. Tryb dla wielu graczy odpuścimy. Odtwarzanie wideo odpuszczamy. Podstawową fizykę zapis w chmurze odpuszczamy. No, podstawową fizykę zostawimy, nie? Rozgryweczka. Samouczek w grze. No dobra, no niech zostanie, nie? Większa satysfakcja, osiągnięcia, drzewka umiejętności.
To wszystko niech zostaje. Okej. Dawać chłopoki i dziewczyny. O, nasz zespół teraz się już składa nie tylko z chłopaków, nie? No liczę na jakąś dobrą grę. Hej, z tej strony Kunkel z Electric Games. Dobrze, zgadzamy się. Interesujący temat. Co jest ważniejsze, projekt świata czy rozgrywka? Według mnie projekt świata jest w tym momencie ważniejszy. A co o tym sądzą, prawda, ankietowani? <laughs> Projekt świata to bardzo ważny ten. Ludzie z branży się z tym zgadzają. Dokładnie tak, rozgrywka jest również bardzo ważna. Jednak projekt świata to projekt świata, nie? Lepszej SI nie potrzebujemy. To jest gra RPG. Tu mają być świetne dialogi i równie dobry projekt poziomów. Tylko powiedzcie mi, dlaczego ty jesteś, ziomeczku, taki przepracowany? Aha, bo ty się zajmujesz również tym. Ojej! Co tu się wydarzyło? Coś się popsuło. No dobra. Niechaj i tak będzie. Zobaczmy. No dialogi muszą być na maksa. Projekt poziomów, sztuczna inteligencja. Tutaj to powyłączamy w ogóle. No i teraz tak. Damy sobie Lauren. Dajmy sobie Lauren Roy na dialogi. I to już ją przepracuje, nie? No okej, a jakbyśmy troszeczkę więcej dali w projekt poziomów, coś takiego powiedzmy. Lepsze dialogi, drzewko dialogów. Tutaj wszystko, projekt poziomów, edytor poziomów, easter eggi. Niech to tak nam zostanie. I co, to by było spoko. Steven Wallens, czym ty się zajmujesz, ziomeczku? Aha, w tym poprzednim drzewku pewnie. Tu jeszcze mamy Kiri Wolf-Till, Eli Keller, Briana Grahama. I wiecie co? Dajmy temu... O, niech pracownik się tym zajmie, ok? Pracownik się tym zajmie z przyjemnością, a Arthur B.
Okej. Projektem poziomów niech się zajmie. Chyba że wrzucimy Kiri Woliw. Dobra, zróbmy tak. Artur B zajmie się w następnym razem z Brianem. Okej. Trzaskać punkciory. Damy wam tutaj po przyspieszeniu. To ma być hit. Duże stoisko robimy. No i oczywiście z premierą gierki będziemy czekać na konwent gier bez, prawda, precedensowo. No i tutaj, no oczywiście, że projekt świata, dźwięk mniej. No i teraz proszę ja was, grafika. A projektem świata niech zajmie się Artur B. Tak o. Zróbmy tak. No Steven Wallens wydaje się być przepracowany, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że musi się zająć również tym. A tym niech zajmie się Eli Keller. I tak mamy fajnie rozplanowane, nie? Dźwięki stereofoniczne, dźwięk przestrzenny, ścieżka dźwiękowa, projekt świata na maksa. Tu musi być wszystko, co możliwe. Okej. Trzaskajmy punkciory. Za 2 miesiące konsola Wii zostanie wycofana ze sprzedaży. No niestety, nad naszą konsolą jeszcze nawet nie zaczęliśmy pracy, tak na dobrą sprawę, tylko poszła bardzo duża inwestycja. Sam się zastanawiam, czy dobrze zrobiłem, inwestując aż tyle, nie? No, mamy najlepsze stoisko w tym roku, po raz kolejny. Tutaj mamy ogromny hype, jeżeli chodzi o naszą gierę. Nasza... Ojej, ojej, strategia. No nie wstrzelimy się w ten, jak to się mówi, w popularny gatunek. No ale patrzcie te punkty. Zobaczcie te punkty. Przecież one są ogromne. Jeszcze tutaj chłopaki dorzucają i dziewczyny. Ciach, ciach, pyk. 637. Jeżeli chodzi o design. Czy to nie jest rozwalony rynek, po prostu. Nie ma to tamto, nie? Mamy pierwsze recenzje. Zobaczmy. Bardzo dobra, podoba się. Będzie to bardzo dobra gierka. Dokładnie, dobra gra.
I fantasy RPG przygodowa, wspaniałe połączenie. No, mamy bardzo dobrą gierkę. A ja mam nadzieję, że ten odcinek również wam przypadł do gustu. Jeżeli tak, wiecie co macie robić. Zestaw dobrego duelowca jest zawsze mile widziany. Cześć i do usłyszenia w kolejnych materiałach.